Zaciągnięcie kredytu na wkład własny projektu Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu w gminie Biszcza. Projekt uchwały i wyjaśnienia ponownie przedstawi Ewa Jedna.
Uchwała nr 15/88/2012 Rady Gminy Biszcza z dnia 27 marca 2012 roku w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego. Na podstawie artykułu 18 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 89 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zaciągnąć kredyt długoterminowy w wysokości 229 tysięcy na sfinansowanie planowanego deficytu z przeznaczeniem na wkład własny projektu. O ile na budowę, remonty dróg są jeszcze jakieś bardziej korzystne kredyty, tak w tym temacie nie ma kredytów preferencyjnych. Musimy ogłosić przetarg na tego typu zamówienie i wtedy zobaczymy, jakie będzie oprocentowanie kredytu. Dziękuję.
Dziękuję. Są pytania?
Tak.
Proszę, Szymański.
Co nam da realizacja tego zadania, a właściwie tego projektu, przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu w gminie Biszcza? Co będą mieszkańcy z tego mieli?
Jeszcze ktoś ma pytanie? Proszę.
To jest pożyczka, tutaj kredyt. <clears throat> No zasadny jest w tym punkcie wiem, ale co się stanie, jeżeli przydzielą nam kolektory słoneczne? Czy pani skarbnik będziemy w stanie wtedy udźwignąć te kredyty? Bo z tego co wiem, w tym tygodniu już będzie decyzja, bo moi przyjaciele pan z Lublina to z Lublina. No i wtedy nie wiem, czy będzie bardziej zasadne jakieś wykluczenie cyfrowe, czy kolektory słoneczne.
Ale kolektory
Tylko pani skarbnik odpowiedziała, czy będziemy w stanie udźwignąć
Ale proszę.
Ale to jest... Może ja
Proszę.
Nie, kolektory na przykład.
Panie szanowny radny, no dziwię się trochę, że dzisiaj na sesji, kiedy trzeba podejmować decyzję o kredycie na to zadanie, to radny dopiero teraz zadaje takie pytanie. No, tyle razy i na zebraniach wiejskich, i na komisjach informowałem o tym, co ten projekt ma przynieść. No i rzeczywiście, no ale co, no informatyzacja całej gminy, więc sieć stacji przekaźnikowych, czy to anten, które będą rozsyłać sygnał internetu po całej gminie dla mieszkańców, więc dostęp do internetu i tutaj w tej chwili trwa korespondencja z Urzędem Regulacji, chyba elektroników, tak się to nazywa, aby nam zezwolili na puszczenie pasma 512 dla mieszkańców, 512 kilo.
bitów na sekundę dokładnie. No i ten dostęp będzie dla mieszkańców darmowy, a więc będzie można z laptopem wyjść sobie gdzieś tam na drogę, prawda, czy to nad zalewem, czy gdziekolwiek. Tak mówię w uproszczeniu i ten dostęp do internetu mieć, prawda. No stajemy się gminą turystyczną, przyjeżdżają ludzie, więc też uważamy, że w jakimś tam stopniu ten internet na pewno też będzie uatrakcyjniał te nasze tereny. No, dodatkowo no jest, tak jak tu mówiłem, ten atut, że jest tych 30 komputerów dla najuboższych mieszkańców. Ten internet jest internetem socjalnym. Taki był stworzony program, aby w takiej wersji, w takiej opcji był dostęp do internetu dla najuboższych mieszkańców gminy. Kogo stać, kto ma możliwości sieciowe, kablowe, żeby internet mieć inny, no to taką możliwość ma. No jeśli jest oczywiście podłączony do sieci tam telekomunikacji, czy to innych. Wtedy może mieć to pasmo większe i tak dalej. Natomiast no taki był program, skorzystaliśmy z tego, uważam, że bardzo dobrze. Przy 85% dofinansowaniu, no chyba jest to zasadne, żeby nad tym się pochylić i to zrealizować. I jeszcze tutaj było drugie. No co do kolektorów, to tutaj sprawa jest inna i myślę, że bardziej jasna, bo tam przy kolektorach to też mam takie przecieki, że może nawet informacja z drugiej ręki, że mamy dostać.
To wszystko owiane.
Natomiast ten wkład mieszkańców ma zabezpieczyć jak gdyby, tam jest chyba deklarowane po 2000 bodajże w tych ankietach, ma zabezpieczyć tą część, prawda, która pozostaje we wkładach własnych do inwestycji. Więc tak żeśmy to zaplanowali, chyba mamy tam 1 200 000 po stronie dochodów, ale to jest właśnie ten wkład od mieszkańców na 623 zestawy solarne. Więc tutaj gmina nie będzie zaciągała kredytu, żeby było jasne.
Od razu na młyn dodaję, czy my nie będziemy musieli najpierw pokryć, a później dopiero będzie zwrot? Jeśli chodzi o solary.
Na pewno będziemy musieli pokryć i czekać na refundację.
No ale
No to jest będzie duża suma najpierw.
Ale czy pani skarbnik przeliczymy wtedy 60% swojego wplotu?
To znaczy może być taka sytuacja, że zamknie nam się to w roku budżetowym. Wtedy jest możliwość zaciągnięcia deficytu rachunków, kredytu w rachunku. Bo na pewno to będą duże faktury. Wiadomo, że na raz tej inwestycji się nie wykona, to będą duże faktury, ale jeżeli będzie to wykonane w obrębie roku budżetowego, to powinno się to zamknąć. A jeżeli nie, to będzie taka sytuacja, którą mieliśmy końcem roku 2011, kiedy musieliśmy zaciągnąć krótkoterminowy kredyt na pokrycie tej refundacji. Ale z tym borykają się wszystkie gminy, nie tylko z tą refundacją.
No, to krótki termin.
Krótki termin refundacji.
Jeszcze są pytania? Przegłosujemy podjęcie uchwały. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.